Szanowni współmieszkańcy, 9 lat temu powierzyliście mi kierowanie naszą wspólnotą. W tym czasie zaszło dużo pozytywnych zmian. Nie sposób wszystkie przedstawić w krótkiej relacji, dlatego skupię się na tych najważniejszych, które mają bezpośredni wpływ na nasze codzienne życie. Rynek. W wyniku przebudowy płyty połączyliśmy funkcjonalność gospodarczo-administracyjną z miejscem kulturalno-religijno-patriotycznym. Atutem są tu walory przyrodnicze, dużo zieleni. Dobrze służy mieszkańcom całej gminy. Park miejski. Pięknie po nawałnicy odrestaurowany, a za nim nowoczesny, oświetlony kompleks sportowy, nawodniona murawa boiska, bieżnia i siłownia. Balonowa hala wraz z parkingiem służąca ogółowi społeczeństwa. Doskonale się sprawdza. Realna inwestycja, a nie gruszki na wierzbie. Nowe boisko wielofunkcyjne w Zimnowodzie. Służy nie tylko dzieciom szkolnym. Zmodernizowaliśmy budynek strzelnicy sportowej. Służy nie tylko organizacjom związanym ze strzelnictwem. Miejsce dla siebie znalazły tu Liga Kopa Sportowego, Koło Gospodyń Wiejskich Borek Wielkopolski. Chyba najbardziej strategiczne pod względem społecznym inwestycje. Przedszkola w Karolewie, Zimnowodzie, Zalesiu i Żłobek. Nowoczesne i bardzo dobrze wyposażone. Dobrze służą naszym dzieciom. Cały czas rozwijamy infrastrukturę drogową, sieć wodno-ściekową zarówno w mieście, jak i na wsiach. W tym roku przeznaczymy na inwestycje 12 milionów złotych. W przyszłej kadencji zamierzamy zmodernizować niemal wszystkie kluczowe drogi gminne, głównie wiejskie. Przedsiębiorczość stanowi dobrobyt gminy. W tym celu postarałem się o kluczowe inwestycje, główny punkt zasilania i budowę studni głębinowej wraz z linią doprowadzającą wodę do stacji uzdatniania wody. Ciekawie zapowiada się rozwój farm fotowoltaicznych. Dbamy o kulturę i tradycję. Rozwijają się świetlice wiejskie, funkcjonują przy nich place zabaw i miejsca rozrywki dla mieszkańców danego społeczeństwa. Posiadamy miejsca pamięci i tradycji zwane Izbą Pamięci. Mieszczą się tu liczne zbiory Bractwa Kurkowego, Zespołu Regionalnego Borkowiacy i Chóru Jutrzenka. Wszyscy wymienieni nadal prężnie działają ku zadowoleniu mieszkańców. Gminny Ośrodek Kultury i Biblioteka Publiczna to instytucje, które wychodzą naprzeciw mieszkańcom, organizując życie kulturalno-patriotyczno-rozrywkowe gminy. O bezpieczeństwo mieszkańców dba dobrze doposażona Ochotnicza Straż Pożarna. W ostatnich latach wzmocniona poprzez budowę i rozbudowę remiz oraz zakup licznego sprzętu, w tym dwóch nowych i jednego starszego wozu ratowniczo-gaśniczego.
Jednak najcenniejszy sprzęt nic nie znaczy, gdyby nie ludzie strażacy. Najwyższe nasze dobro społeczne. Prężnie działają placówki szkolne. W ostatnich latach dobrze doposażone w nowoczesne narzędzia dydaktyczne. To musi przynosić efekt dla dobra naszych dzieci. Czynnik społeczny jest dla nas istotny. Bardzo dobrze funkcjonuje Zakład Aktywności Zawodowej w Leonowie oraz Spółdzielnia Pomocna Dłoń, przygotowująca posiłki dla naszych milusińskich. Rodzice płacą tylko wsad do garnka. Z pieniędzy gminnych dopłacamy do posiłków dzieci, jak i do wypoczynku w okresie ferii i wakacji. Ze stołówki korzystają też mieszkańcy. Wspieramy warsztaty terapii zajęciowej. Budynek po dawnej szkole w Wecisłowie przekazaliśmy pod działalność związaną z rehabilitacją. Szczytny i bardzo potrzebny cel. Drodzy Państwo, jest jeszcze bardzo dużo do zrobienia. Końca nie będzie nigdy, ale działamy. Nasza drużyna potrafi jeszcze więcej. Są ze mną ludzie, którzy chcą działać poprzez wsparcie młodzieży w ich problemach, pracę w kołach wiejskich, klubach sportowych, zwiększyć dodatkową ofertę dla dzieci, ale i dla dorosłego społeczeństwa. Chcemy położyć szczególny nacisk na piękno otaczającej nas przyrody. Są rolnicy i biznesmeni, strażacy, byli lub obecni policjanci, nauczyciele, jak już wspomniałem, przekrój naszego społeczeństwa, pełni werwy i chęci do działania. Zaufajcie nam.
Warto nam zaufać.